Nawet dzisiaj z rana będąc na grzybach, o, znalazłem, proszę bardzo. Do mnie mówię, że to po jakichś chipsach, ewentualnie coś. Z napisami białoruskimi.
Coś jeszcze, coś jeszcze pan znajduje?
Tak, ubrania się trafiają, kurtki, buty, spodnie, swetry. I to powiem tak, no w stanie, że tak powiem, niczego sobie. Nike, Adidas, no żeby to nie reklamować już tych firm, ale i ogólnie jeszcze takie moje stwierdzenie, że oni są dobrze ubrani. Wie, panie, normalnie i my sami jesteśmy zaskoczeni lepiej niż stać ich po prostu. Buty widać jakby dzisiaj ze sklepu. Oryginalne wszystko. Ja mówię tu już o mężczyznach, bo kobiety to wiadomo, tam w tym islamie to już w tych burkach tam ciężko tam co zobaczyć. <laughs> I nie widać tam u nich za bardzo tej biedy. To chyba jest zorganizowane moim zdaniem jakoś. Ktoś za to wziął pieniążki i bo tak to jak emigrant, jak jakiś człowiek no w telewizji gdzieś tam w tych Ruandach czy Somaliach, no to tam naprawdę już bieda czy tam tego, a oni widać i odżywieni, z plecakami wszyscy, smartfony białe nawet mają, dziewczyny tam kobiety. To my tutaj jeszcze zwykłe telefony, nie wszyscy mają smartfon, a tam ze smartfonami wszyscy są. To coś analogia mi się nasuwa z tego eksodusu, co tam był w dwa tysiące piętnastym roku na południu Europy. Też tam były zdjęcia, agregat prądotwórczy podłączony, a wszyscy ładują komórki sobie. No ci. No to jak to tak? Oni tacy biedni i z takim tym? To też trochę dziwna sytuacja, jak dla mnie.